Witam Was w tym późnym poranku. Znajduję się w miasteczku Wiśniowiec. Chcę iść do Pałacu Książąt Wiśniowieckich. Pałac z XVIII już stulecia. Jakby jest młodszy od tych czasów świetności Wiśniowieckich. Jednakże i tak myślę sobie, że będzie bardzo ciekawie, także zapraszam na zwiedzanie razem ze mną. Zobaczymy, co tam i jak, co im się udało zrobić. A tymczasem patrzymy sobie, jak wygląda sam Wiśniowiec. Bardzo ładniutkie, takie piękne, zadbane miasteczko. Ładny chodnik. Nigdy nie myślałem sobie, że to tak będzie. Po Tarnopolu, w którym chodniki są jakie są, to tutaj byłem bardzo zdziwiony w stronę <laughs> pozytywną, jasna sprawa. Jest super po prostu. I jestem bardzo rad, bo zapierdalam z dużym plecakiem i jakby powiem tak, że to nie jest łatwe w taką pogodę, w taki upał i z dużym plecakiem dobry kawałek. Co prawda zaszedłem sobie do marketu, kupiłem co nieco przekąsić. Market bardzo fajny, całodobowy, nazywa się Złota Podkowa. A tymczasem patrzymy sobie na samą uliczkę. Dużo, jasna sprawa, różnych sklepików, apteki, jak to zawsze w wszystkich miastach Ukrainy. Jednak to wszystko takie fajne, fajne jest. Zadbane, czyściutkie. Super. Bardzo mi to się spodobało. Tak to wszystko wygląda. Powiem jeszcze, że po drodze zobaczyłem, że sprzedają się jagody i po prostu sobie zamówiłem u faceta, który sprzedawał jagody, że powiedziałem mu, że będę wracał i wtedy u niego kupię. On mi powiedział, że okej. I faktycznie wróciłem i on jeszcze był, kupiłem u niego jagody, bardzo fajne, bardzo smaczne, całkiem takie słodziutkie. O, tam tego faceta akurat widać w tym momencie, bardzo fajny chłop. Jeszcze z nim pogadałem kilka minut. No a teraz jakby ujęcie już z dalszej części. Takie ładne plonie, ładne, ładne, piękniutkie takie miejsce. Nie dziwię się, że Książęta Wiśniowieckie zrobili tam sobie taką rezydencję, bo to jest po prostu ładne miejsce, bardzo piękne. A teraz jeszcze osadzone dużymi drzewami też po uliczkach, co jest super sprawa, w taki skwar człowiek leci z tym plecakiem i każde te drzewo dla niego jakby daje ochłodę i to jest super. No i tak sobie idę, idę, patrzę sobie, wszędzie jest fajnie. No i w końcu jest sam kompleks. Tak to wygląda. Przy wejściu wchodzę, ładne koniki. O, tu jest kasa. Kupiłem bilecik, bilecik kosztuje 80 grywien. Ja wiem, może troszeczkę wygórowana cena, jednak z drugiej strony oni muszą to wszystko restaurować za jakieś pieniądze. No i wchodzę do kompleksu i od razu widać, że to jest fajna i wielka rezydencja. Widać, że to należało do wielkiego i poważnego rodu, dlatego że taką rzecz zbudować to nie są rzeczy tanie, jak mówi Ferdek z Kiepskich. No, także tak. No idę sobie no już do wejścia. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to wszystko zrobione. Takie, a przed wejściem takie kolo, dlatego żeby można było przyjechać karetą i wyjść, i kareta, aby sobie pojechała, nie zawadzając innym. To jest bardzo dobrze przemyślane. Przy każdym pałacyku jest takie coś. Bardzo to ładnie wygląda, a przy tym jest pożyteczne do tej pory. No i idę sobie przed tym, jak wejść do pałacyku, to siadam zaraz na jakiejś ławeczce i zjem sobie czekoladę, bo mam, żeby mieć więcej sił. No i wchodzę na wejściu taki oto plakacik. W środku nie wiem, co to jest, do tej pory nie wiem. Portrety Wiśniowieckich. Mi się wydaje, że to jest Bajda Wiśniowiecki. Nie wiem, sfilmowałem, nie widzę. Konstantyn Wiśniowiecki.
To jest Waza, król także polski. A to jestem ja w takim starym, dużym zwierciadle. Eleonora, żona Michała Korybuta. Bardzo ładny portret. Nie wiem, czy ładnie ona wyglądała, bo smaki tych czasów, a smaki nasze są bardzo różne. To nie jest sekret. Jednakże nie wiem, nic nie powiem. W ogóle nie widziałem jej na żywo, także nie mam swego zdania. Ładne kafelki, ozdobne z różnych, różnych miejsc. Dziwna troszeczkę jakby ekspozycja, dlatego że tu portrety, tu kafelki. To nie wiem, oni mają swoją koncepcję. Ja nie zawsze ją rozumiem, koncepcję tą, jaka jest w wszystkich naszych muzeach. Dla mnie jest dziwna. Jednak nie ja te muzea robiłem, nie ja tam zbierałem jakby artefakty, to nie mam nic do mówienia, tylko przychodzę, płacę i patrzę. Ładny kredensik. To też. Także komodka kapitalna. Chciałbym mieć takie meble u siebie w domu. Czułbym się znacznie lepiej wśród takich sprzętów. No jednak trudno, nie jest to dostępne dla prostego szaraczka takiego jak ja. A to jest Tekla z Radziwiłłów. Cholera, takie imiona, człowiek nie umie ich prawidłowo powiedzieć. Sala zerkalna, odnowiona przy pomocy z Ameryki. Bardzo ładna sala, powiem, że tak. Wideo nie oddaje dziesiątej części tego, jak ona wygląda naprawdę. Też taki ładny kredens z porcelanką. Tu wszędzie zwierciadła, tak się zdaje, że to są drzwi, okna albo drzwi. Tak naprawdę to są zwierciadła. I bardzo to ciekawie wygląda. Tak się zdaje, że tam jest jeszcze jedna taka sala.
Taki toaletka, taka stolik taki. Krzesełka. Też bardzo ładne. Jeszcze jedna toaletka. Na część tejże sali dzerkalnej. Nie wiem, jak było prawidłowo powiedzieć. Sala zwierciadlana? Pewnie, że tak. Oryginalnie ona tu się nazywa sala dzerkalna po ukraińsku. A to jest lektyka. Nie wiem, kto był w niej noszony. Nie jest nic tu. Żadnej plakietki, żadnego nic nie jest podpisanego, także trudno. Parawanik ładniutki. Bardzo, bardzo ładne to wszystko. Po prostu bardzo ładne. Piękne zdobienie. Piękny materiał. A tu jest taki duży plakat. Kapitalny, po prostu kapitalny stolik. Jeszcze jedno ujęcie na lektykę. Kręcę się jak nie powiem co w przerębli. A to jest apteczka. Pierwszy raz takie widziałem. To jest domowa apteczka, w jakiej byli przetrzymywane różne lekarstwa. To jest ciekawostka. Pierwszy raz taką rzecz widziałem. A to są różne też szafki. Bardzo piękne. Też druga strona sali tej pierwszej są dwa takich posągi, dwie rzeźby szlachciców polskich. Bardzo ładne. Przypomina mi troszkę, nie wiem, może Potockiego.
Krzesełka. No i następna rzeźba szlachcica polskiego też. Bardzo ładna. Nie wiem, kogo przedstawia. Nie ma nic. A to jest Mniszkówna Ilże Dymitr, to znaczy car Dymitr. A to są obrazy, które przedstawiają moment, kiedy koronowano Dmytria z jego żoną. No i dalej fajny kredyt przed tym też obraz. To są obrazy, wszystkie te obrazy przedstawiają różnych szlachciców, w tym Wiśniowieckich i ich skolegaconych także, a i innych szlachciców. Tu ekspozycja po prostu zebrana, ja tak rozumiem, z tego, co było dostępne, bo nie jest na Ukrainie to łatwe, żeby zrobić muzeum, dlatego że mało tego się pozostało, bardzo mało. To się zbiera, to się szuka w różnych miejscach i powiem tak, że bardzo się zdziwiłem, że taki ogrom tu jest obrazów. Po prostu ogrom. A taki ładny też mebel. Malutki taki stolik, sekreteryk. Myślałem, że to krzesło salowe, ale nie. No to widać, że to jest fajne. Etażereczka, też komodzik. Ogromny po prostu. Portret biskupa. Nie powiem, jak on się nazywał, bo zapomniałem, a może... Bardzo, bardzo ładny, po prostu bardzo ładny. Jak na te czasy to super. Tu też bardzo ładne biurko z takimi rzeźbieniami. Portrety. Jeszcze jedno biurko. Portrety.
Dostojnych szlachciców teraz takich nie ma. Po prostu przepiękne rzeczy, przepiękne portrety, przepiękne sprzęty. Nie mam słów fortepian. Niestety ja nie umiem na fortepianie. Kapitalne, kapitalna szafka. Krzesła, a nad krzesłami portrety. A tutaj najważniejszy portret całej ekspozycji to jest król Polski z Bożej woli Michał Korybut Wiśniowiecki. Może król nie za bardzo udany, a może i całkiem, jednakże król, który nigdy nie sprzedał Polski ani za dupę niemiecką, ani za 15 tysięcy złotych. I niech nikt mi nie mówi, że on był najgorszym królem, bo najgorszym królem był skurwysyn Poniatowski. A tu po prostu piękność, po prostu piękność. Wyrzeźbiona w drewnie. No, a potem to ten taki sobie. Dostojne panowie. Jeszcze jeden duży, fajny taki portret szlachcica polskiego. Myślę, że to któryś z Wiśniowieckich, ale nie wiem, nie pamiętam, nie będę was okłamywać. Tak naprawdę, czy to jest aż takie ważne. A teraz najważniejszy portret ekspozycji to jest Jeremi Wiśniowiecki. Wbrew wszystkim opiniom, to jest największy patriota Rzeczypospolitej. Wielki człowiek, wielki patriota, po prostu prawdziwy syn swojej ojczyzny, który cały czas dbał za swoich ludzi, od samych malutkich do tych większych.
I własnym sumptem, własnym kosztem utrzymywał dużą część Rzeczypospolitej tak naprawdę. Jednakże zazdrość, prosta ludzka zazdrość nie dała mu rozwinąć skrzydła i niestety stało się, jak stało. I nic już z tym nie zrobimy.